Czy kiedykolwiek marzyłeś o wolności, elegancji i sile? Istnieje zwierzę, które łączy w sobie wszystkie te cechy. Koń. Od azjatyckich stepów po europejskie pola, konie były naszymi towarzyszami w historii. A dziś pokażemy Ci niektóre z najpiękniejszych ras na świecie. Jeśli kochasz konie, ten film jest właśnie dla Ciebie. Nie przegap go, bo ta podróż zaczyna się teraz. Numer jeden. Koń andaluzyjski. Pura raza española. Pod niebem Hiszpanii, na ziemiach przesiąkniętych historią i pasją, narodziła się rasa, która przetrwała próbę czasu jak mało która. Koń andaluzyjski, znany również jako Pura Raza Española, P R E. Ten szlachetny koń to synonim elegancji, siły i harmonii. Jego muskularne ciało, łukowata szyja i bujna grzywa sprawiają, że wygląda niemal mitycznie. Ale jego piękno nie tkwi tylko w wyglądzie. Inteligencja, opanowanie i szlachetny charakter uczyniły go wyjątkowym przez wieki. Początkowo hodowany przez mnichów i wojowników, był ulubionym koniem średniowiecznych rycerzy podczas krucjat i bitew na Półwyspie Iberyjskim. Budził strach u wrogów i podziw za swoją siłę. Z czasem porzucił pole bitwy, by podbijać królewskie salony i sceny artystyczne. Dziś wyróżnia się szczególnie w ujeżdżeniu klasycznym, dyscyplinie, w której wykonuje ruchy tak precyzyjne i poetyckie, że zdają się być tańcem przeszłości. Czy wiesz, że nazywany jest koniem czterech Forubo? Według legendy wywodzi się od koni starożytnych plemion Wettonów, Wakceów, Turdetanów i Karpetanów. To także niezwykle towarzyskie i wszechstronne zwierzę, często wykorzystywane w filmach i pokazach artystycznych dzięki swojej prezencji i łatwości uczenia się. Koń andaluzyjski to nie tylko zwierzę, to symbol dumy narodowej, żywe dzieło historii, sztuki i natury. A to dopiero początek podróży po najpiękniejszych rasach na ziemi. dwa. Koń lipicański, Lipican. W zakątku Europy, gdzie góry skrywają tajemnice, a pałace szepczą historię, narodziła się rasa koni równie elegancka, co magiczna. Koń lipicański, znany też jako Lipican. Ten szlachetny koń pochodzi z terenów dzisiejszej Austrii i Słowenii, ale jego korzenie sięgają dalej, aż do Hiszpanii. To właśnie hiszpańskie konie, szczególnie te z linii andaluzyjskiej, dały początek lipicanom. W szesnastym wieku najlepsze ogiery iberyjskie krzyżowano z innymi rasami europejskimi, tworząc konia godnego królów i cesarzy. Efekt był zachwycający. Biały koń, lśniący jak świeży śnieg, o dumnym spojrzeniu i postawie przypominającej bohatera z bajki. Jego proporcjonalne, silne ciało skrywa wielką siłę, ale i niezwykłą grację oraz zwinność. Inteligentny, wrażliwy i łatwy do szkolenia. Piękny nie tylko z zewnątrz, ale i od wewnątrz. To jednak jego rola w hiszpańskiej szkole jazdy konnej w Wiedniu czyni go legendą.
Od szesnastego wieku te konie szkolone są do wykonywania powietrznych figur z niemal nadprzyrodzoną precyzją, kurs B T, capriole czy słynny levade. To skoki i pozy, które przeczą prawom grawitacji. Efekt lat treningu opartego na wzajemnym szacunku i zaufaniu między jeźdźcem a koniem. Czy wiesz, że wszystkie lipicany rodzą się ciemne? Tak, jako źrebięta mogą być czarne, kasztanowate lub gniade, ale z wiekiem ich sierść jaśnieje, aż staje się srebrzysto-biała. Dziś, w złotym świetle stuletniej akademii, te białe konie nadal piszą swoją historię. Krok po kroku, skok po skoku, jakby każdy ruch był spełnieniem marzenia. trzy. Koń arabski. Mówią, że niektóre konie nie chodzą, one płyną. A jeśli istnieje rasa, która wygląda, jakby została wyrzeźbiona przez bogów wiatru, to jest nią koń arabski. Narodzony pośród gorących wydm i gwiaździstych nocy Półwyspu Arabskiego, ten koń to nie tylko uosobienie eleganckiego piękna. To żywy fragment historii świata. Z delikatną głową, dużymi, wyrazistymi oczami i idealnie zaokrąglonym zadem, koń arabski nie musi galopować, by robić wrażenie. Wystarczy, że stoi. Jego sylwetka wygląda jak pociągnięcie pędzla artysty, a łukowata szyja przywodzi na myśl starożytne posągi z brązu, które wciąż szepczą o utraconych imperiach. Ale to nie wygląd czyni go cudownym zjawiskiem genetycznym. To jego niesamowita wytrzymałość. Wyobraź sobie, jak przemierza bezkresne pustynie w skwarze, niemal bez wody czy cienia, tak jak przez wieki robiły to karawany Beduinów. Ten koń został stworzony, by przetrwać tam, gdzie inne by padły. W jego krwi płynie pamięć pustyni i duma, by nigdy się nie poddać. Czy wiesz, że to jedna z najstarszych ras koni na świecie? Jego rodowód sięga ponad cztery tysiące pięćset lat wstecz. Wojownicy i kupcy czcili go jak żywy skarb. Mówi się nawet, że Allah stworzył go z południowego wiatru, dając mu oddech ognia i duszę sokoła. Jego temperament jest równie szlachetny, co wygląd. Inteligentny, lojalny i wrażliwy na człowieka. Koń arabski nie tylko pozwala się dosiadać. On oddaje się całym sobą. Nic dziwnego, że wiele nowoczesnych ras zawiera domieszkę jego krwi. To korzeń końskiej szlachetności. Widok jego kłusa to jak taniec z przeszłości. Jego ruch, lekki i unoszący się, to trochę wiersz, a trochę obietnica. Obietnica szybkości, wytrwałości i wieczności. I tak, między legendą a piaskiem, koń arabski pozostaje tym, czym zawsze był. Marzeniem w formie rżenia. cztery. Koń fryzyjski. Friesian. Gdy koń fryzyjski pojawia się na scenie, czas jakby się zatrzymuje. Jego czarna, nieskazitelna, niemal mistyczna sylwetka przypomina dawnego wojownika i nieokiełznanego ducha. Pochodzący z zielonych łąk i wilgotnych ziem Holandii, koń fryzyjski nie chodzi.
On defiluje, a każdy jego krok to uroczysta deklaracja elegancji. Jego sierść, tak czarna, że pochłania światło, kontrastuje z długą, gęstą i falowaną grzywą, która niczym aksamitna kurtyna opada na potężną szyję. Ogon, równie bujny, porusza się niczym żywy sztandar, gdy tylko wiatr go muska. Bez przesady, to jeden z najbardziej filmowych koni świata. I nic dziwnego. Fryzy są częstymi gwiazdami kina. Ich majestatyczny wygląd czyni je idealnymi do filmów historycznych, fantasy czy epickich bitew. Od średniowiecznych królestw po krainy smoków, fryzy nie tylko uzupełniają widowisko, one je podnoszą. Przypomnij sobie wojowników jadących na czarnych rumakach we mgle. To prawie zawsze Fryzyjczyk kradnie scenę bez jednego słowa. Ale to nie tylko wygląd. Ta rasa łączy siłę i łagodność jak mało która. Pomimo masywnej budowy, fryzy są łagodne, posłuszne, niemal melancholijne. Przez wieki służyły jako lekkie konie zaprzęgowe i wierzchowe dla rycerzy. Ich naturalna postawa nadawała im dystynkcję, ale to charakter czynił je niezawodnymi, nawet w chaosie. Ciekawostka. W średniowieczu uważano je za idealnych towarzyszy zarówno dla szlachty, jak i żołnierzy. Ich wytrzymałość pozwalała na długie wyprawy, a płynne ruchy łagodziły ciężar zbroi. Były elegancją i strategią. Dziś fryzy urzekają nie tylko wyglądem, ale tym, jak się je odczuwa. Jazda na nich to jak płynięcie na czarnej fali jedwabiu. Każdy ich ruch mówi o sile, tradycji i cichej królewskości. Są jak sen, którego nikt nie chciał przerywać. Wspomnienie tego, co wzniosłe. Koń, jakby namalowany pędzlem legendy. sześć. Koń Camarillo. Są konie, które wyglądają jak z bajki, a potem jest koń Camarillo. Wizja galopującego światła, jakby został narysowany blaskiem chmury. Z całkowicie białą sierścią i różową skórą nie potrzebuje żadnych ozdób, by hipnotyzować. To czystość w ruchu, żywe odbicie słońca na marmurze. Pochodzący z Meksyku, Camarillo to coś więcej niż rzadkość genetyczna. To symbol dystynkcji i legendy. To, co czyni go tak wyjątkowym, wykracza poza sam wygląd. W przeciwieństwie do innych białych koni, które rodzą się ciemniejsze i jaśnieją z czasem, Camarillo rodzi się całkowicie biały, jakby natura postanowiła odsłonić jego blask od pierwszego oddechu. Odpowiada za to unikalna mutacja genetyczna, która decyduje nie tylko o jego kolorze, ale i o szczególnym charakterze. Historia tej rasy zaczyna się w dwudziestym wieku, gdy Adolfo Camarillo, znany kalifornijski rancher meksykańskiego pochodzenia, nabył białego ogiera o imieniu Sultan. Zafascynowany jego postawą i rzadkością, Camarillo poświęcił życie zachowaniu tej linii. Tak narodziła się rasa Camarillo, która od tamtej pory jest synonimem elegancji i tradycji.
Konie te stały się ikonami parad, uroczystości państwowych i wydarzeń historycznych. Nic dziwnego, że w Kalifornii i północnym Meksyku widok Camarillo to jak spojrzenie w żywą historię. Ale ich wygląd to nie wszystko. Są inteligentne, szlachetne i zaskakująco wytrzymałe. Mają przyjazne usposobienie, co czyni je idealnymi zarówno do jazdy, jak i do pokazów. I tak, gdy kroczą ulicami lub po otwartych polach, wszystko inne zdaje się zatrzymywać. One nie kłusują, one olśniewają. Mało kto wie, ze względu na swoją specyficzną genetykę, konie Camarillo są niezwykle rzadkie. Przez dekady tylko garstka osobników utrzymywała tę czystą linię przy życiu. To perły świata koni. Trudne do odnalezienia i jeszcze trudniejsze do zachowania. Jazda na Camarillo to jak podróż na promieniu księżyca. Nie są tylko piękne, są niepowtarzalne. Biały sen galopujący między rzeczywistością a legendą. siedem. Koń Akhal-Teke. Pod rozpalonym niebem i wśród wydm znikających na horyzoncie, w jednym z najstarszych regionów świata, narodziła się rasa koni tak unikalna, jak fascynująca. Akhal-Teke, pochodzący z Turkmenistanu. Ten szlachetny koń to dziecko pustyni, ukształtowane przez wieki przetrwania w jednym z najbardziej ekstremalnych środowisk na Ziemi. Jego wygląd od razu przykuwa uwagę. Smukłe ciało, wyraźna muskulatura i długie nogi czynią go naturalnym biegaczem, eleganckim i szybkim jak wiatr przemierzający stepy. Ale to, co naprawdę wyróżnia Akhal-Teke, to jego sierść. Lśniąca jak metal w promieniach słońca, wydaje się mieć opalizujący, niemal magiczny blask. Ten wyjątkowy efekt to zasługa struktury włosa, która odbija światło w unikalny sposób, nadając sierści złoty, miedziany lub srebrzysty odcień, jak z baśni. Hodowany przez tysiące lat przez plemię Teke, koń ten był wiernym towarzyszem wojowników i podróżników. Jest tak wytrzymały, że potrafi pokonywać ogromne dystanse w wysokich temperaturach, mając minimalne zasoby. Mówi się, że grupa jeźdźców na koniach Akhal-Teke przemierzyła ponad cztery tysiące kilometrów z Turkmenistanu do Moskwy w zaledwie osiemdziesiąt cztery dni. Poza pięknem i wytrzymałością wyróżnia się inteligencją i silną więzią z opiekunem. Lojalny do końca, potrafi wyczuwać niuanse w treningu, których inne rasy nie dostrzegają tak łatwo. Dziś Akhal-Teke to nie tylko symbol narodowy Turkmenistanu, ale także niezwykle ceniony skarb genetyczny na międzynarodowych zawodach jeździeckich, zwłaszcza w ujeżdżeniu i rajdach wytrzymałościowych. Każdy jego krok niesie historię ludu, echo kopyt na piasku i blask słońca, który nigdy nie zachodzi na jego legendarnej sierści. osiem.
Koń Morgan. Są konie, które imponują rozmiarem i są takie, które zachwycają duchem. Morgan, pochodzący ze Stanów Zjednoczonych, należy do tej drugiej kategorii. Zdobywa serce, zanim zdąży oczarować oko. Zwarty, silny, z dumną postawą i spojrzeniem, które zdaje się mówić: ten koń niesie w swoim kroku dumę młodego, lecz zdecydowanego narodu. Nie jest najwyższy ani najbardziej egzotyczny, ale jest w nim coś, co sprawia, że trudno go zapomnieć. Wszystko zaczęło się od jednego konia o imieniu Figure, należącego do Justina Morgana pod koniec osiemnastego wieku. To właśnie od niego pochodzą wszystkie Morgany na świecie. Co ciekawe, nikt nie spodziewał się po nim wielkich rzeczy, a jednak okazał się silny, inteligentny i wszechstronny, a jego sława rozniosła się jak pożar po prerii. Szybko stał się legendą. Pracował na polu od świtu do zmierzchu, biegał z lekkością konia pełnej krwi, a mimo to miał tak łagodny charakter, że rozumiał swojego jeźdźca bez słów. Wystarczało jedno spojrzenie. To właśnie osobowość Morgana jest jego najbardziej niezwykłą cechą. Czuły, wrażliwy i lojalny, tworzy prawdziwe więzi z ludźmi wokół siebie. Mówi się, że nie tylko uczy się komend, ale rozpoznaje też nastroje. Niektórzy twierdzą, że Morgan potrafi wyczuć, czy jesteś szczęśliwy, smutny czy spięty i dostosować się, by być z tobą w harmonii. Ale nie daj się zwieść. Jego delikatność nie wyklucza siły. To koń mocny, wytrzymały, z pewnym dumnym krokiem, jakby wiedział, że niesie w sobie dziedzictwo bohaterów i pionierów. Podczas amerykańskiej wojny secesyjnej konie Morgan były końmi bojowymi, posłańcami i wiernymi towarzyszami żołnierzy. Potrafiły przemierzać trudne tereny, nie tracąc rytmu ani ducha. Dziś są cenione w dyscyplinach takich jak ujeżdżenie, zaprzęgi i rekreacja jeździecka. Nie ma terenu ani wyzwania, którego Morgan by się nie podjął, a zrobi to z gracją, odwagą i tym charakterystycznym spojrzeniem, które zdaje się mówić: zaufaj mi. Morgan to więcej niż koń, to historia, serce i żywa lekcja szlachetności na mocnych nogach i z radosnym duchem. dziewięć. Selle Français. Kiedy sztuka jeździectwa spotyka się z naturalną szlachetnością, rodzi się Selle Français. Pochodzący z Francji koń wygląda, jakby został wyrzeźbiony z tą samą gracją, z jaką projektowano europejskie pałace. Imponujący wzrost, elegancka sylwetka i siła ukryta pod delikatnością każdego ruchu. To atleta z duszą artysty. Potrafi wznieść się nad przeszkody z lekkością liścia niesionego wiatrem. Powstały z precyzyjnej krzyżówki gorącej francuskiej krwi z rasami europejskimi, takimi jak Anglo-Normand, Selle Français, został stworzony z myślą o jednym – osiągać szczyty w sportach jeździeckich. I nie tylko osiągnął ten cel, on go przekroczył. Jego talent w dyscyplinach olimpijskich, takich jak skoki przez przeszkody i W K K W, zapewnił mu miejsce na szczycie światowej elity. Nie dziwi więc widok tych koni z medalami na szyi i wzrokiem utkwionym w kolejne wyzwanie.
Ale prawdziwą wartością Selle Français jest jego równowaga. Jest silny, ale zwinny. Elegancki, ale niedelikatny. Ma charakter, ale słucha. To koń, który się dostosowuje, szybko uczy i tworzy z jeźdźcem zgrany duet, jakby oboje dzielili jedno myślenie. Ciekawostka. Wiele koni, które zapisały się złotymi zgłoskami w historii Igrzysk Olimpijskich, to właśnie Selle Français. W świecie jeździectwa porównywany jest do szermierza. Szybki, precyzyjny, a jego ruchy mają styl niemal choreograficzny. A mimo to, z dala od podium i oklasków, zachowuje spokojną szlachetność. Może być trenowany przez profesjonalistów lub dosiadany przez doświadczonych amatorów. Może przemierzać wiejskie drogi z taką samą gracją, z jaką pokonuje tor przeszkód. Dzięki temu jest nie tylko piękny wizualnie, ale też godny podziwu w swojej istocie. Selle Français nie dominuje siłą, lecz klasą. Każdy jego krok niesie elegancję wiekowej tradycji, energię mistrza i subtelne piękno stworzone po to, by błyszczeć, bez krzyku. dziesięć. Trakehner w głębokich lasach. Prus Wschodnich, gdzie wiatr tańczy między sosnami, a pola ciągną się aż po horyzont, narodziła się rasa łącząca elegancję, siłę i odwagę. Trakehner. Początkowo hodowany jako koń wierzchowy dla pruskich oficerów wojskowych, ten koń wyróżnia się wyrafinowaną sylwetką, atletycznym wyglądem i spojrzeniem pełnym ognia. Choć jego temperament często określany jest jako nerwowy, nie oznacza to niestabilności, lecz czystą energię, żywego ducha pulsującego pod wytrzymałą skórą. Trakehner dosłownie ma wielkie serce, zarówno pod względem fizycznym, jak i oddania swojemu jeźdźcowi. Za jego pięknem kryje się jednak epicka historia przetrwania. Podczas drugiej wojny światowej, gdy fronty przesuwały się, a granice znikały, najlepsze okazy Trakehnera musiały zostać ocalone w desperackim marszu na zachód. Tysiące kilometrów pokonanych w śniegu, głodzie i pod bombami. Wielu nie przeżyło, ale ci, którzy przetrwali, dali początek nowoczesnej rasie. Dziś Trakehner to jedna z nielicznych ras gorącokrwistych uznawanych na świecie za czystą linię. Nie są krzyżowane z innymi. Są doskonałe same w sobie. Błyszczą w skokach, przez przeszkody, ujeżdżeniu i W K K W. Są wszechstronne, szybkie i niesamowicie inteligentne. Najciekawsze jest to, że mimo tragicznego początku, dziedzictwo Trakehnera zbudowano na odporności. Każdy koń tej rasy niesie w sobie pamięć tych, którzy przetrwali wojnę i stali się legendą. I tak, pod europejskim słońcem, Trakehner galopuje dalej, nie jako zwykły koń, lecz jako symbol elegancji, pasji i niezłomności. jedenaście. Shire, Sherman.
Gdy wyobrażamy sobie konia rodem z legend średniowiecznych, najprawdopodobniej widzimy właśnie Shire'a, gigantyczny, o masywnej sylwetce i ciemnej sierści, którą kontrastują majestatyczne białe pióra zdobiące jego nogi. Ten koń wygląda, jakby został stworzony do noszenia zbroi, ciągnięcia królewskich powozów lub przemierzania mglistych pól. I rzeczywiście, właśnie do tego został stworzony. Pochodzący z Wielkiej Brytanii, Shire to rasa łącząca surową siłę z pradawną elegancją. Ten koński kolos należy do najwyższych koni na świecie. Niektóre osobniki osiągają ponad sto sześćdziesiąt centymetrów w kłębie, a sama ich obecność budzi respekt. Ale to nie rozmiar robi największe wrażenie, lecz szlachetność. Bo za tym olbrzymim ciałem kryje się spokojne serce, cierpliwy umysł i łagodny charakter, który zaskakuje każdego. Dawniej to właśnie Shire'y napędzały świat. Dosłownie. Zanim wynaleziono traktory, to one ciągnęły pługi, transportowały beczki z piwem i przemieszczały ciężkie maszyny na farmach oraz w miastach Anglii. Ich siła była tak niezawodna, że niektóre brytyjskie browary, nawet dziś, w dwudziestym pierwszym wieku, używają Shire'ów w paradach, oddając w ten sposób hołd dawnej tradycji. Ciekawostka pełna uroku. Te charakterystyczne pióra, czyli długie białe włosy otaczające ich stawy skokowe, są nie tylko piękne, ale i praktyczne. To naturalna adaptacja chroniąca nogi konia przed błotem i chłodem wilgotnego brytyjskiego klimatu. Choć mogą wyglądać na delikatne ozdoby, są zadziwiająco odporne. Pomimo swojej ogromnej siły, konie Shire są zaskakująco łatwe w prowadzeniu. Znane są jako Gentle Giants, łagodni giganci, dzięki swojemu spokojnemu usposobieniu i gotowości do współpracy z człowiekiem. Są tak łagodne, że nawet dzieci czy początkujący mogą przebywać w ich towarzystwie bez obaw. Dziś ich liczba jest mniejsza, co czyni je żywymi skarbami historii końskiej. Obserwować Shire'a w ruchu to jak patrzeć na echo minionej epoki. To łagodny olbrzym, który wciąż przypomina nam, że prawdziwa siła nie potrzebuje krzyku. Wystarczy, że stawia kroki spokojnie i sumiennie i z godnością. dwanaście. Clydesdale. W zielonych dolinach Szkocji, gdzie mgła sunie między starożytnymi wzgórzami, a wiatr opowiada historię klanów i bitew, narodził się koń tak imponujący jak uroczy, Clydesdale. Ten olbrzym z puszystymi nogami i łagodnym spojrzeniem jest nie do pomylenia z żadną inną rasą. Jego majestatyczny wygląd, pewny chód i potężne kopyta otulone białymi piórami sprawiają, że wygląda jak z ilustracji w baśniowej książce. Występuje w różnych maściach, choć najczęściej spotykane są konie białe z odcieniami gniadego, tworząc żywe flagi kroczące przez krajobraz. Hodowany w dolinie rzeki Clyde, koń ten został stworzony do ciężkiej pracy, orania pól, ciągnięcia wozów, przewożenia towarów. Silny, wytrzymały i o łagodnym temperamencie, Clydesdale zdobył zaufanie i szacunek rolników oraz kupców przez wiele pokoleń. Ale światową sławę zyskał dzięki piwu.
Tak. Konie rasy Clydesdale stały się legendą za sprawą marki Budweiser, która od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wykorzystuje je jako symbol siły, elegancji i tradycji. Od tamtej pory te konie pojawiają się w reklamach, paradach i wydarzeniach, zawsze zadbane, w lśniących uprzężach z dzwoneczkami, które dźwięczą w rytm ich kroków. Pierwszy zaprzęg był symbolicznym prezentem z okazji zniesienia prohibicji w U S A, żywym toastem za odrodzenie przemysłu piwnego. Choć ich rozmiary mogą onieśmielać, niektóre osobniki przekraczają sto osiemdziesiąt centymetrów wysokości w kłębie, to ich osobowość jest przyjazna i towarzyska. Właściciele twierdzą, że konie te uwielbiają ludzką uwagę, a nawet ciasteczka. Dziś, mimo że nie ciągną już pługów ani ciężkich wozów, Clydesdale wciąż pozostaje nowoczesnym symbolem siły i elegancji, krocząc między historią a wielkim ekranem, z wdziękiem olbrzyma z pluszowymi wąsami. trzynaście. Appaloosa. Na bezkresnych równinach Stanów Zjednoczonych, gdzie wiatr śpiewa dawne pieśni, a lasy skrywają sekrety plemion i jeźdźców, narodził się koń tak niezwykły, że trudno go zapomnieć. Appaloosa. Ten koń przyciąga uwagę nie tylko swoją elegancją i wytrzymałością, ale czymś znacznie rzadszym – sierścią. Każdy Appaloosa nosi na swoim ciele mapę plam, która czyni go wyjątkowym. Niektóre osobniki mają wielkie łaty na białym tle, inne subtelne kropki lub ciemne ciało z jasnymi punktami, niczym gwiazdy spadłe z nieba. Ale najbardziej fascynujące jest to, że żaden Appaloosa nie ma takiego samego wzoru. To jakby każdy z nich miał wytatuowany własny, niepowtarzalny kod, żyjący odcisk palca. Poza niezwykłą szatą wyróżniają się także oczami. Czasem są bursztynowe, innym razem niebieskie, a bywa, że mają różne kolory. To rzadka cecha genetyczna, nadająca im tajemniczy, niemal magiczny wygląd. Appaloosa był pierwotnie hodowany przez plemię Nez Perce, zamieszkujące północno-zachodnią część dzisiejszych Stanów Zjednoczonych. Był wiernym towarzyszem w polowaniach, wojnach i długich podróżach przez góry i prerie. Rdzenni Amerykanie cenili go za inteligencję, szybkość i zdolność przystosowania. Z czasem koń ten stał się symbolem stanu Idaho, ale jego historia nie była łatwa. Przez wieki był niedoceniany i niemal wyginął. Dopiero w dwudziestym wieku rozpoczęto intensywny program odbudowy rasy. Dziś Appaloosa cieszy się uznaniem nie tylko za wygląd, ale także za wszechstronność. Sprawdza się w ujeżdżeniu westernowym, skokach, rekreacyjnej jeździe, a nawet w filmach. Appaloosa to nie tylko koń. To dzieło sztuki w ruchu, żywe płótno, które zmienia się z pokolenia na pokolenie, ale zawsze pozostaje jedyne w swoim rodzaju, bo pod amerykańskim słońcem każda plamka opowiada historię, a każdy Appaloosa jest opowieścią bez końca.
czternaście. Quarter Horse, amerykański koń ćwierćmilowy. Na rozległych równinach amerykańskiego zachodu, gdzie horyzont stapia się z kurzem drogi, a słońce rzuca długie cienie na prerię, narodził się koń stworzony do prędkości i wytrzymałości. Quarter Horse, znany także jako amerykański koń ćwierćmilowy. To zwierzę to czysta siła. O muskularnym ciele, mocnych nogach i czujnej postawie, Quarter Horse został stworzony do błyskawicznego przyspieszania na krótkim dystansie. Jego nazwa nie jest przypadkowa. To niekwestionowany król wyścigów na ćwierć mili, potrafiący osiągać prędkości przekraczające osiemdziesiąt pięć kilometrów. Ale jego magia nie tkwi tylko w nogach. Quarter Horse to także jeden z najbardziej wszechstronnych koni na świecie. Spokojny temperament, inteligencja i łatwość w nauce czynią z niego idealnego towarzysza do jazdy, które dźwięczą w rytm ich kroków. Pierwszy zaprzęg był symbolicznym prezentem z okazji zniesienia P R W stylu western. Rodeo, praca z bydłem, ujeżdżenie. Wszystko to opanowuje z gracją i precyzją. Hodowany od siedemnastego wieku poprzez krzyżowanie koni angielskich i hiszpańskich sprowadzonych do Ameryki, rasa ta została ukształtowana przez prawdziwe potrzeby: prędkość do pogoni za bydłem, wytrzymałość na długie dni pracy i zwinność, by poruszać się po skalistym i trawiastym terenie. Co ciekawe, za tą surową siłą kryje się szlachetne serce. Właściciele tych koni twierdzą, że nawiązują one wyjątkową więź z ludźmi, reagując na subtelne sygnały. Są tak zwinne, że potrafią zmienić kierunek w ułamku sekundy, jakby czytały w myślach jeźdźca. Dziś Quarter Horse to najliczniejsza rasa koni w Stanach Zjednoczonych i jedna z najbardziej uwielbianych na świecie. Co roku tysiące fanów śledzą ich wyścigi, mistrzostwa, a nawet linie rodowe, bo każdy egzemplarz niesie w sobie esencję kraju, który nigdy się nie zatrzymuje. Z każdym pewnym krokiem na amerykańskiej ziemi Quarter Horse pozostaje czymś więcej niż koniem. Jest symbolem prędkości, tradycji i wolnego ducha Dzikiego Zachodu. piętnaście. Paso Peruano. W wysokich górach i słonecznych równinach Peru, gdzie wiatr śpiewa między Andami, a słońce złoci starożytną ziemię, narodził się koń tak szlachetny jak hipnotyzujący Paso Peruano. Ten koń to uosobienie elegancji w ruchu, z bujną grzywą falującą w rytmie kroku, dumnym spojrzeniem i sylwetką pełną gracji. Paso Peruano nie tylko wygląda pięknie, on taki też jest w odczuciu. Jego lśniąca sierść, smukłe, ale mocne nogi i idealna równowaga między siłą a wdziękiem czynią go jednym z najcenniejszych skarbów Ameryki Południowej. Ale to, co naprawdę czyni go wyjątkowym na świecie, to sposób poruszania się.
Paso Peruano ma naturalny boczny chód zwany paso llano, rytmiczny i płynny krok, który bardziej przypomina taniec niż zwykły ruch. Ten chód pozwala mu poruszać się szybko, nie tracąc przy tym komfortu dla jeźdźca. Najlepsze? Tego kroku nie trzeba uczyć. Koń rodzi się z tym talentem. Hodowany przez stulecia z koni hiszpańskich, sprowadzonych w czasie kolonizacji, Paso Peruano był wiernym towarzyszem właścicieli hacjent, podróżników i artystów. Na wielkich posiadłościach był ceniony za wytrzymałość na długich trasach oraz za łagodny, inteligentny i towarzyski charakter. Dziś koń ten jest narodowym symbolem Peru i główną atrakcją festiwali, zawodów i parad, podczas których celebruje się jego piękno i wyjątkowe umiejętności. Co roku tysiące ludzi przychodzi podziwiać te konie, przyozdobione w girlandy i haftowane narzuty, kroczące w rytmie swojego magicznego kroku. Paso Peruano to nie tylko rasa, to żywa pamięć ziemi, która tańczy z każdym krokiem, dziedzictwo historii, kultury i pasji. Na czterech kopytach.